Marta Kaczyńska zapewne już przebiera między wymyślnymi kreacjami na Sylwestra. Tymczasem jej mąż spędzi go w wyjątkowo fatalnych okolicznościach. Szczegóły odbierają mowę. Marta Kaczyńska z całą pewnością nie odmówi sobie hucznej celebracji ostatniego dnia roku dwa tysiące dziewiętnastego. Choć tajemnicą jest, jak postanowiła świętować tę chwilę, o wiele więcej wiadomo, jak spędzi go jej mąż. Trudno uwierzyć, że przyjdzie mu spędzić go w tak przykrych okolicznościach. Już samo miejsce nie napawa radością. Marta Kaczyńska przeżyje dziś niezapomnianą sylwestrową noc. Jej mąż zapewne nie chciałby o niej pamiętać. Fatalne okoliczności nie jest i nie było tajemnicą, że Marcin Dubieniecki uwielbia pławić się w luksusach. Wszystko, co miał, kosztowało fortunę, a gdy stawiał się na przyjęciach, te musiały opiewać w samą śmietankę towarzyską. Wystarczyła chwila, by wszystko prysło jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, a on zamienił swoje pełne drogocenności cztery ściany na szare i nieprzyjemne. Jak wiadomo, w grudniu policja zatrzymała Dubienieckiego w związku z podejrzeniem o przyjmowanie łapówek, zatem Sylwestra przyjdzie mu spędzić w zimnej celi więziennej. Były mąż Marty Kaczyńskiej nie zasmakuje dziś wybornego szampana i nie będzie mógł świętować do białego rana. Fakt skontaktował się z rzeczniczką dyrektora generalnego Służby Więziennej, która zdradziła, jak więźniowie witają Nowy Rok. Zdecydowanie nie ma czego zazdrościć. Sylwestra i Nowego Roku w więzieniach nie obchodzi się jakoś specjalnie. To reguluje porządek wewnętrzny i zwykły rytm dnia. Zwykle skazani składają sobie życzenia, podziwiając czasem miejskie fajerwerki przez okno i pijąc herbatę do noworocznego toastu, zdradza Elżbieta Krakowska. Dzisiaj grzeje, jeden. Uwielbiana aktorka odchodzi z M jak miłość. Czy scenarzyści uśmiercą jej postać? dwa.
Nie żyje gwiazdorem jak miłość, Klanu, Ekstradycji i innych największych hitów. Smutna wiadomość obiegła media, zatem Sylwester nie odbiega wcale od codziennej rutyny. Osadzeni spędzają ten dzień zupełnie tak jak każdy inny, pobudka o szóstej rano, później śniadanie, zajęcia własne, spacerniak, następnie obiad, praca, kolacja, apel wieczorny, a równo o dwudziestej drugiej zapada ciemność i nastaje cisza nocna. Najlepsze newsy dnia, źródło, fakt. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.